Wypierdalaj pan, PiS jest zerem, przyjaciele.
Co? Ej, mieć takie chude ręce, kurwa? Ale przypał. To ci, co mnie od grubasów wyzywają. Sony, pokonam cię!
Się podzielę tym, co mam. Ubieram kominiarkę, melanż trwa.
Jakie łapy!
Puszczam.
Uuu! Honi, zobacz, jestem mini Mike! Szybko musisz tu przyjść! No chciałem się pobawić w G T A realne życie, a tu mnie policja goni.
Legia śmigły teraz mają momenty. Ślizga.
Ale ja nie robię misji, tylko się bawię w G T A realne życie. Gramy roleplay.
E.
A czego tyle nie odegrałeś, Maciek?
A! Bo mnie... Ja grałem w hardkorowe R P. Ruchanie matek, rozumiesz? Ręce do góry, kurwo!
Ja jeszcze
<laughs> Ja pierdolę, nie mieli szans.
Zmień ktoś kategorię.
Ała!
A teraz już nie trzeba. Teraz nie trzeba już.
Czego?
Bo je, je, no, odgrywania, że wyciągasz kałacha z łapy.
Nie trzeba odgrywać, że się wyciąga kałacha.
Twój stary kolarz jeszcze, kurwa, nawet gra w R P.
Ej, za to zostaniesz dożywocie już.
Kurwa, koło mi przebili.
Maciek, wiesz, dożywocie ci za to grozi?
Spokojnie, ja zgubię te trzy gwiazdki.
W Ameryce takie rzeczy.
A jak się zabija?
Bo nie wiem, czy krzesło jeszcze używają, ale wiem, że trucizna.
Kurwa mać! No jak ja mam jeździć?
Maciej to jest faja, nie potrafi grać w R P.
Ja nie potrafię grać w R P? Co ty w ogóle gadasz, że ja nie potrafię grać w R P?
No to zaprezentuj parę komend.
Dobra, co to jest V D M?
To jest coś takiego. Co stara kurwo? On przestraszony upada na glebę. Ja kurwa wyciągam, co tu mamy? Młota kurwa i mu mówię. O kurwa, to <laughs> miał być młot.
I mówisz, kurwa, dwadzieścia trzy.
Mówię, stara kurwo, to ci się nie upiecze. A jednak się upiekł frajerek. Ajajaj. Aaaa! Jezu, co to za jakieś emotki były, kurwa, dziwne. Ale co to było, bo takie jakieś...
Nie wiem, jakieś kółeczka, no.
Jakieś, jakieś kółeczka tylko, dobra to.
Zawróć, zawróć.
Zawracam, zawracam.
I tam prosto pizda.
Pizda prosto, nie ma sprawy.
Tak.
Na dwóch kołach? Kurwa mać! Trevor, Trevor, what are you doing?